Stres jest zawsze. <laughs> Zawsze jak się coś prezentuje, ale bardzo pomocne przy, samej, przy samym konkursie, cały ten proces. Pomocne są warsztaty, które są organizowane, bo one, myślę, każdemu z nas mocno pomogły. Jakby dostaliśmy feedback dość mocny i dość taki wartościowy, który pomógł nam jakby te prezentacje tak przygotować, żeby one faktycznie były wartościowe. I to jest coś, co też mi pomogło, że tak powiem, tą prezentację przygotować w taki sposób, jaki dzisiaj ją przy-, przygotowałam i przedstawiłam. Ja jestem Noemi Broża. Aktualnie jestem osobą, która pracuje w banku, jestem bankierem. Zgłosiłam się do konkursu na biznesplan, ponieważ planuję rozpoczęcie działalności od nowego roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Firma będzie zajmowała się profesjonalną organizacją eventów na rynku lokalnym.
Jak się będzie nazywać?
Firma się będzie nazywać Artegoma.